Turbo rzeźbo schwytałem cię, Lizanie odbytu to mój sposób zachwytu. Fiut do mordy, sperma w przełyku. Tak dzień można zacząć. W banku spermy się zatrzasnąć. Lubię widzieć twoją fujarę, ej, i z nią stykać się stale, bo końcówka jest magiczna. Ludzi miziać twojego guziczka, bo on w czoko ujebany, spocony w spermie cały. Widać, że już serii bierz, już trzeba liznąć, coś odświeżyć. Kiedy dupa jest już czysta, zaczynam cała spermą tryskać, bo on lubi mieć go w sobie, tak jak dziecko z pedofilem. Jebać wszystkie te peszmaty, chuj im w dupę za trzy światy. Ksiądz zaglądał spod sutanny, wszystkie dzieci się chowają, przed Ojcem Świętym uciekają. Tak się kończy ta opowieść, wszystkie dzieci kończą w grobie. Odbyt, dupa, ciężka sprawa, papieżowi stanęła pała. Ej, ej, ej.